Gieniek interes otworzył. Gieniek ma nowy interes? A ciekawe, no, czym Gieniek handluje. Kurwa. Szczur, szczur! Kupujcie, kupujcie. Super zdrapki. Każdy szczęściu dopomoże, każdy wygrać dzisiaj może. Zdrapujesz i wygrywasz.
Zdrapkie, zdrapkie, kurwa. Ci bułę wyjebę, to ze ściany się będą zdrapywać.
No co, no co? Dawaj tutaj łysy. Na jedną lówkę ci dam. Co on tam otworzy?
Co tam się daje, kurwa? Jakieś zdrapki, kurwa.
Zdrapki? No to biznes życia.
A, kurwa.
Masz tutaj, pol.
Kurwa. Zaraz idę, kurwa. Kupię zdrapkę.
Zdrapki? O.
To daj do mnie ze dwie. Szkoda tych dwóch dych wydawać. Ile gorzały by było. No, znalezione, to pewnie będzie wygrane. <laughs> Dawaj tutaj.
Ciekawe, czy będzie wygrana.
Młody, kurwa, patrz jak się wygrywa. Co to jest?
O, pusty był.
Pusty los żem trafił. Zaraz tu wezmę, rozpierdolę to.
Dobra, chyba pora zamykać.
Kurwa, nie zamykaj. Zaraz tu wrócę. Idę po pieniądze. Kurwa.
Fajne są te zdrapki. Można coś wygrać. <laughs> Idę Staśkowi pokażę. <laughs> Szybko.
Zdrapki, kurwa, zdrapki. Skurwysyny, oszusty, kurwa. Zaraz wezmę parę złotych. Kurwa. Się przecinają, co nie to. Kurwa. Huj, huj, kurwa. Rowerów to nie zajebał. Nie, tam kurwa nie zajebę. Nie zajebał roweru. Bym bułę wyjebał. Dawaj te pieniądze. Kurwa. Nikt nie widzi. Dawaj tutaj. Jezu. Dawaj tutaj. Zaraz kurwa pokażę, jak się gra.
Była kurwa. O kurwa. Mój Robert. Co ja żem zrobił? Nic się nie stało.
Zdrapki, zdrapki u Gienia. No. Zaraz kogoś wyroluję. Zdrapki, super zdrapki u Gienia. Kupujcie, kupujcie. <laughs> Tak, szef mi da a konto, parę złotych. <laughs> Dawaj, szefie, szybciej, idziemy. <laughs> Bo łysy jeszcze wszystkie zdrapki wykupi. <laughs> A tak może jeszcze coś wygra.
Dobra, kurwa, nie panikuj.
O, <laughs> dawaj.
Dobra, kurwa, już idź. Tylko Rafały, pamiętaj. Za pożyczkę, kurwa, mi sprzątasz garaż porządnie.
Co?
No.
No dobra, dobra.
Bo jak nie, to kurwa z gumowca przypierdolę, zobaczysz. Idzie.
Słabo idzie interes. Łysy miał przyjechać, jo, nie ma go. Szybciej, szybciej, szybciej.
Kurwa, pamiętaj, że będziesz musiał wysprzątać warsztat.
Co? No dobra. Szybciej, szybciej, szybciej. <laughs> Gdzie ten łysy? Bo pora zamykać. No, z tymi zdrapkami to złoty interes. Tylko klientów mało. Ojej, łysy jedzie.
O kurwa, kto to tu postawił? Kurwa. Co to jest tutaj? Kurwa. O kurwa.
Widzisz, łysy? Czekałem na ciebie.
Na szczęście, kurwa.
Dawaj, bo już zamykam interes.
Kurwa, czekałem, czekałem, kurwa. Tylko byś nie zaczekał. Ty w pierdol dostał, kurwa.
No co?
Będzie mi tu pierdolił.
Już późno jest. Szefie, już jest łysy.
Co?
Dobra, kurwa, dawaj mnie tutaj. 10 pod rząd. No. O kurwa. Kogo ja widzę?
Łobaś.
No, dawaj zdrapki,
Kurwa, łysy.
Pan Stasio.
Gieniu.
Szczęścia szuka.
Skurwysyn. Pazerny. Witam.
Dobra, Giniek, dawaj losy.
Stasiek, zaraz ci kurwa pokażę, jak się zdrapki wygrywa.
O, kurwa.
O, ile klientów. Złoty interes się dzisiaj szykuje.
Gieniek, daj no ty tu kurwa parę zdrapek. Ile to tam? Dawaj 10 sztuk, pod rząd, kurwa.
Łysy, proszę. O, łysy, jaki kojrat. Z tobami jak rzuca.
Zaraz wam pokażę.
No, każda zdrapka wygrywa. No.
Ile to tam, kurwa? 100 B.
Łysy, najpierw gotówka.
Rzuca mi szczęście.
Masz 100 B. Dawaj.
O. 10 losów. Raz, raz, dwa, trzy, cztery,
O, panie Stasiu, kurwa. Szukasz pan szczęścia, widzę. Tu pan nie znajdziesz. To ja dzisiaj wygrywam, kurwa.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Giniek, dawaj.
Proszę bardzo. Trzymaj. Zdrapuj, łysy, zdrapuj.
10 sztuk pod rząd. Zaraz pokażę,
10 pod rząd.
10 pod rząd.
jak się zdrapuje.
Zobaczymy,
No.
Kurwa.
może coś wygra.
Daj mi to, kurwa. Patrz jak wygrywa. O kurwa, jest wygrana.
O, <laughs> wygrana.
O! Widziałeś? Kurwa, jak się gra.
Co to kurwa? Pudło, frajerze. A ty kurwa, co to ma być?
Pudło. Jaka szkoda.
Zaraz rozpierdolę to towarzystwo, zabieraj to.
No co?
Pokaż, kurwa. Teraz to jest szansa. Tyle pustych było. Kurwa. Bałwan. Pokaż mnie to. Teraz też wygram. O, jest, wygrana. Szukaj. Dalej, frajerze.
No.
Kurwa.
O, znów pudło.
Co to ma być?
Kurwa, znowu pusto.
Kolejna zdrapka pusta je.
Ojej.
Skurwysyny. Zaraz byłoby jebę.
Sam się tak denerwuje.
Jeden bez drugiego, kurwa. Da kozły pikać tylko.
No co? No co, kurwa?
Kurwa, zaraz będę rozpierdolę to
No.
Po co żeś wziął tyle losów pod rząd?
towarzystwo.
Łysy. No, bo zaraz, bo policję zadzwonię.
Co to ma? Co to za zdrapki są? Pudło, gamoniu.
Kurwa, to żeś łysy wygrał.
Kurwa, zaraz wyjebę bułę.
Ojej, no co ty, łysy?
Rozpierdolę to. Towarzystwo, kurwa.
Bo policję zadzwonię.
Co to jest, kurwa?
Kurwa, łysy, nie denerwuj się tak.
Co za patologia.
Kurwa.
Szefie, fajne te zdrapki.
Dawaj młody, kurwa, twoja kolej. Przeczekam, kurwa, kolejkę.
Szefie, ja też chcę losa.
Gieniek, daj, kurwa, jednego losa.
O, Rafałek, chcesz losa? Trzymaj.
Może jaka lepsza zdrapka się, kurwa, trafi.
Dobra, Gieniu, daj zdrapkę. Dobra, Rafałek, zdrapuj.
No, teraz ja spróbuję.
Kurwa.
Zobaczymy.
<laughs> Teraz ja będę miał szansę. <laughs> Ojej, coś jest.
Kurwa, czy masz szczęście?
A, kurwa, masz.
Ojej, pudło gamoniu.
Masz, kurwa.
O, pudło.
Pusta.
Pudło.
Kurwa.
Kurwa, 10 złotych żeś mi stracił.
No co, no co? Każdy szczęściu dopomoże, każdy wygrać dzisiaj może. W zdrapki.
Moja kolej. Miałeś pustą, to teraz ja trafię pewnie. O. Giniek, dawaj tutaj, kurwa.
No, łysy, najpierw gotówka.
Dawaj tu, kurwa.
O.
Ja to nie wiem.
Widziałeś? Patrz tak, kurwa. Jeden z drugim. Jak się wygrywa. Pudło, gamoniu. No kurwa, co to ma być? Pusta znowu.
Przejebał 100 złotych.
Zaraz, kurwa, rozpierdolę tutaj.
Kurwa, ile to godziały?
Tyle pieniędzy, kurwa, poszło.
O.
Hua, kurwa.
No co?
Muchę w locie, żem zabił.
Dobra, patrz łysy, kurwa, jak się zdrapuje zdrap.
O.
Giniek, daj mi zdrapkę. Trzymaj tu.
Proszę bardzo.
Jak to? Jak to?
O. No kurwa.
O, kurwa.
Jest!
Zdrapuję, zdrapuję.
Butelkę wódki żem wygrał. Gieniek, kurwa, dawaj tutaj wygraną.
Kurwa, jak to możliwe?
Panie Stasiu, pokaż kupon. O, gratuluję wygranej. Proszę.
Kurwa, niemożliwe.
Szefie, no daj pieniążka. <laughs> Ja też chcę losa.
Łysy, widziałeś, jak się gra?
O kurwa, Stasiek. Kurwa. Dawaj tutaj, zdrapki, kurwa.
Zdrapkę? Proszę bardzo.
Niech mnie teraz będzie pusta, to zobaczysz, kurwa. Pierdol staniesz. Pusto je.
O, pudło. Jaka szkoda.
Gieniek, dawaj teraz mi.
10 złotych.
<laughs> Masz.
O, <laughs> dawaj. Trzymaj.
Dawaj, Gieniu. <laughs> Może teraz coś trafię. Ojej. <laughs> Ciekawe, co to jest. Kawasaki.
O kurwa, jak to wygrał? Kabę? Kurwa, dobrze, że to nie mój los był. Kabesaki, kurwa. No, kurwa, saki. Może to alkohol jaki?
Wygrałem, wygrałem. Kawasaki, wygrałem, wygrałem. <laughs> Kawasaki.
Dobra, Rafałek, pokaż, czy nie oszukujesz. O, <laughs> rzeczywiście, wygrałeś. Gratuluję. Zapraszam po nagrodę. No, otwieraj, Gieniek. Zobaczymy, co to za kaba jest. Kabę, kurwa, sak.
Gieniek, dawaj, kawę saki.
No, Rafałek, będziesz zadowolony.
<laughs> No. <laughs> Ciekawe, co to jest. <laughs> Nie mogę się doczekać. Ojej. Motorek. Ale super.
No, miałeś, Rafałek, szczęście. Trzymaj.
Daj mi, daj mi, Gieniek. <laughs> Daj mi.
Kawasaki.
Co to ma być, kurwa? Zaraz bułę wyjebę, kurwa, jeden z drugim.
O, widziałeś?
Ojej, jaki motorek.
Teraz to tak.
<laughs> Będę mógł do roboty nim jeździć.
O, nareszcie się do roboty, kurwa, nie będziesz spóźniał.
Kawasaki to Kawasaki. <laughs>
No. O, nareszcie się, kurwa, do roboty nie będziesz spóźnił. Co byś chciał?
Ojej, jakieś duże wygrane się trafiają. <laughs> Ale superancki motor.
Halo, kurwa, co to ma być? Skurwysyny.
Będę miał jak do roboty jeździć, nie?
Oszukuje ta tutaj. To mój był los.
No, każda zdrapka wygrywa.
Dawaj tutaj, kurwa, Giniek. Jeszcze zdrapeczkę.
Zdrapkę kolejną?
Drogo to kosztuje tutaj, widzę. A teraz to nie wygram, to bułę wyjebę.
Bo kurwa. Pudło.
Oszuście ty.
A może mi szef jeszcze pożyczy na jedną?
Kurwa. Kurwa.
Kurwa, to żeś łysy wygrał.
Ojej.
Ja pierdolę tutaj.
No co?
O, kurwa.
Zaraz, kurwa, rozpierdolę.
Ojej, co ten łysy robi?
Skurwysyny, oszusty by.
Kurwa. No co, jakie oszukane? To nie ja je robiłem. Dobra, dobra, uspokój się. Może następnym razem będziesz miał farta. Gieniek, dawaj jeszcze jeden los. Losa? Proszę bardzo. Ciu! Jest wygrana, bo kurwa. O matko bosko, 1000 litrów.
Co?
O mój Boże, słabo mnie. <laughs> Co? Jak to możliwe? Panie Stasiu, pokaż pan kupon. Jest kurwa wygrana. Dawaj mi tutaj. Ojej, rzeczywiście, zbankrutuję. Zapraszam po nagrodę. Dawaj, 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 dawaj. Ale szef miał farta. Zaraz zobaczymy.
Halo, kurwa, to mój los był. To ja powinien wygrać.
Panie Stasiu, pomóż pan. To dużo litrów jest. Ojej, Stasiek się zachla.
Kurwa, wiele liter jest.
Rafałek, a może ty kupisz losa?
Kurwa.
Łysy widziałeś?
A, kurwa.
Jak żem wygrał? Drapujemy, drapujemy. Kurwa, nie podchodź do tego.
Moja malutka, kurwa.
Odejdź. Kurwa, odejdź.
A, kurwa.
No, ja też chcę kupić los.
Panie Stasiu, daj no pan, kurwa.
No tak, ja też chcę kupić
Spróbujemy.
Już by chciał się napić.
los.
No kurwa. Gieniek. Dawaj tutaj, zdrapki, kurwa.
Wygraj. Drapujemy, drapujemy.
Może ja wygram.
Dobra, my tu gadu gadu, a obowiązki wzywają.
Jeszcze jest szansa. Dawaj tu, kurwa.
Ojej.
Stasiek. Będę musiał się odwiedzić, widzę. Tyle liter to nie wiem, kiedy wypijemy. Kurwa. A, kurwa.
Ojej.
Pokaż mnie to. Nikt nie widzi.
Kurwa.
Widzieliś ta? Jak się zdrapki zdrapuje?
Kurwa. <laughs> Orety, Stasiek się zachla.
Kurwa, zaraz to sam zaprowadzę.
Będę miał mniej roboty.
No kurwa.
A co ty tu kurwa robisz?
No co?
Zostaw to.
Kurwa, sprawdzam.
Nie ty wygrałeś.
Trzeba by nie oszukano je.
Od promowania to jestem ja.
No, tam pierdolić pan, kurwa. Weźcie to, kurwa, ja wygram drugie.
Nie ruszy, kurwa.
Ginie, kurwa.
Łysy, zaraz, bo policję zadzwonię.
Ostatni raz gram. Dawaj zdrapkę jeszcze mnie. Daj mnie to. Nie patrz na się, <laughs> kurwa. O kurwa, żem wygrał.
Co? Jak to możliwe? Pokaż kupon.
Butelkę, żem wygrał. <laughs> Jest. Butelka Stasiopki jest. Giniek, dawaj wygraną.
To żeś łysy wygrał.
Ojej. Rzeczywiście. Co się dzieje? Zbankrutuję. Znowu wygrana. Dobra, masz. Stasióweczka.
Dawaj mnie to. Tak, żem się wkurwił, że wypiję chyba duszkie.
O! Widziałeś?
Kurwa. Drogo żeś mnie kosztowała.
Ojej. Co ten łysy?
A, kurwa. O, widziałem? O, kurwa.
O.
Kurwa. Dawaj mnie tutaj, kurwa, jeszcze zdrapeczkę. Może takie 1000 liter wygra. Pusto je.
Może następnym razem będziesz miał farta.
Zaraz wyjebę bułę.
Proszę mi tu butelek nie rzucać pod kolektywem.
Rozpierdolę to. Towarzystwo, kurwa.
Dobra, Gieni. Dawaj jeszcze jeden los. Zaraz zobaczymy, kurwa. Gdzie ja pieniądze wziąłem? Dawaj tu.
O, <laughs> dawaj. Trzymaj.
Pusto.
Ojej, znowu puste.
Żebym nie wygrał. Bo grać to trzeba umieć. O masz. Zmarnowałeś. 10 złotych.
Szukasz pan szczęścia, widzę.
Kurwa. Dobra, dawaj jeszcze jednego losa.
Losa? Proszę bardzo.
O kurwa, coś jest. O kurwa. Kosiarka.
O,
Kurwa, żem wygrał. Jest.
jak to możliwe? Ojej,
Łomatko boską. Częstochowską.
znowu wygrana jest.
<laughs> Ale miałem szczęście. Widziałeś, łysy?
Kurwa, kurwa.
Dobra, Gieniek, dawaj mnie tu kurwa wygraną. Znowu się wygrał. Dobra, Gieniek, otwieraj. Zaraz zobaczymy, jak ja święta wygrałem. Kurwa.
Otwieraj, otwieraj. <laughs> Otwieraj.
Panie Stasiu, brawo, kolejna wygrana.
Gieniek, otwieraj. Szefie, ja też chcę zdrapkę.
O kurwa, jaka maszyna.
Ojej, jaki ładny.
O, będzie kurwa gorzały ciągnąć.
No kurwa.
Dobry Rafałek, nie?
O,
Kurwa, nie wierzę w to, co widzę.
no. Będzie jak ciągnąć.
Halo, kurwa, Gieniek.
Panie Stasiu, gratuluję.
Zaraz buły, kurwa, polecą.
Proszę bardzo. Oto kolejna wygrana.
Co to ma być? Moja zdrapka była, kurwa. Kurwa, zaraz rozpierdolę to. Jak to znowu wygrał? Traktorek, kurwa. Kurwa. O, kurwa. A gdzie ja żem rower, kurwa, zostawił?
A może mi szef jeszcze pożyczy na jedną?
Rower mnie zajebały, skurwysyny.
Ojej.
Ja to nie wiem.
Kurwa, łapta złodzieja. Halo, kurwa. Łapać złodzieja.
Ojej, co ten łysy robi?
Kurwa, mój rower. Skurwysyny. Rower mnie, kurwa, ukradły. Pół dzielnicy rozpierdolę, kurwa, zara. A rower znajdę. O, kurwa. O, co to, kurwa? Drzwi otwarte są. Kurwa, chałupy mnie opierdoliły. O wy, kurwa. Kurwa, ma was, kurwa. Gdzie rower jest? Kurwa.
Szefie, no daj pieniążka. <laughs> Ja też chcę losa.
Gieniek, dawaj jeszcze jeden los. Chłopaki, ja już zamykam.
Co?
Bardzo mi przykro, losy się skończyły.
O!
Ja sobie zostawię. Pewnie największe wygrane zostały.
Stasiek, zawijamy na warsztat. <laughs>
Kurwa, Rafałek, zwolnij. Rozpierdolisz się.
Ciężki, kurwa, ten spirytus. O! Kurwa, Rafałek, gdzie on pojechał? Kurwa, złoty interes, żem zrobił. Dobrze, że chciałem iść, kurwa, zdrapki zdrapywać. O, jedź! Rafałek,
<laughs> No, co tam, szefie?
mam dla ciebie bojowe zadanie. Weź tu nocował.
Co?
Weź pilnował Stasiówki. Żeby kurwa nikt nie ukradł.
Co? Całą noc?
Słyszałeś?
A kto to weźmie?
Kurwa.
No, tak, no.
Raz mi tu. Dobra, ja idę, bo późno.
No, jak ja tu będę?
Tylko mnie kurwa pilnuj.
Ojej, będę mógł sobie całą noc motorkiem jeździć. <laughs> Dawaj go. No, będę mógł całą noc motorem jeździć. <laughs>